W ramach projektu Podkarpacki Ośrodek Wspierania Ekonomii Społecznej powstały przedsiębiorstwa społeczne, które stworzyły miejsca pracy z osobami zagrożonymi wykluczeniem społecznym, długotrwale bezrobotnymi, niepełnosprawnymi czy beneficjentami pomocy społecznej. Spółdzielnia Socjalna Tęcza i Wielobranżowa Spółdzielnia Socjalna Max to przykład instytucji, które od lat z sukcesem działają na rynku pracy.
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town.
Narodziło się to głównie z chęci pracy, chęci założenia czegoś może swojego, chęci zmian w swoim życiu. Skorzystałyśmy z projektu, z dofinansowania na założenie spółdzielni socjalnej. I tak w czerwcu 2013, 12 czerwca, to był pierwszy dzień otwarcia przedszkola. Tak zaczęło się nasza działalność.
Doors on the bus go open and shut, open and shut, open and shut. The doors on the bus go open and shut, all through the town.
Na samym początku miałyśmy miejsca dla 30 dzieci. Chodziły dzieci w wieku od 2,5 roku do lat 6. Na dzień dzisiejszy te grupy wyglądają troszkę bardziej obficiej, bo mamy dzieci 42. Zapotrzebowanie ciągle jest bardzo duże. Co roku nie dostaje się 20-30 dzieci do naszego przedszkola.
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town.
Przez te 6 lat czujemy się ciągle pod skrzydłami jakby agencji konsultingowo-doradczej i właśnie w tamtym roku skorzystałyśmy z możliwości dofinansowania na rozszerzenie stanowisk pracy. Myślę, że każda z dziewczyn, które zostały zatrudnione, nie pracowały 25 lat, 30 lat, wychowywały dzieci, dopiero teraz wyrwały się i naprawdę jest dla nas osiągnięcie, a ich spełnienie marzeń. Ich marzeń, być może tych największych marzeń o swojej realizacji.
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town.
Jest szczęściem i jest patrzeć na ludzi, którzy w ten sposób osiągnęły coś dla nich bardzo dużego, co nam się wydaje, że to nie jest aż takie, ale dla nich to jest wyjście z domu, jest dowartościowanie siebie.
Mommies on the bus say hush, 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 hush.
Hush, hush, hush. The mommies on the bus say hush, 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 all through the town.
Myślę, że każda z dziewczyn powiedziałaby, że czuje, że tak, czujemy satysfakcję, jesteśmy u siebie, idziemy do pracy, zawsze to powtarzam, że idziemy do pracy zadowolone.
Ekonomia społeczna to przestrzeń dla ludzi z pasją, dla których najważniejszym celem jest pomoc drugiemu człowiekowi.
Jedna pani nawet z nauczycielek zapisuje sobie w zeszycie takie fajne powiedzenia dzieci, że później jak to odczytujemy rodzicom, to tyle śmiechu i radości.
I love my teddy bear. I take him everywhere. He gets a little scruffier every year. There's a little bit of stuffing coming out of his ear. Though he's little, he's big to me, and I love him most of all I do. I love him most of all. I love my teddy bear. Not expensive, but I don't care.
No, nauczyciel przedszkola to jest taki wyjątkowy zawód. Tu nie da się być tylko nauczycielem, trzeba być mamą, opiekunem, pielęgniarką. Spółdzielnia nasza powstała w marcu 2013 roku, a przedszkole otworzyłyśmy 27 kwietnia dokładnie 2013. No to miałyśmy 14 dzieci na dzień dobry. Oprócz tego, że prowadzimy przedszkole, naszą główną działalnością jest przedszkole misiowo. Organizujemy też imprezy takie cateringowe, catering dla osób prywatnych i firm. Zakładając naszą spółdzielnię, nie tylko same zatrudniłyśmy się, ale także dałyśmy pracę wielu osobom tutaj z naszej gminy i z pobliskich wiosek. Także to nam daje satysfakcję i one też są szczęśliwe, że mogą pracować, że mogą się rozwijać, bo u nas mogą korzystać z różnych doradztw, szkoleń, warsztatów, dokształcać się, wyjeżdżać na szkolenia, także tworzymy fajną grupę. No, 16 osób to już małe przedsiębiorstwo.
Just about gave up on love, walking on the tightrope of love. I say help me, Somebody save me. Then through the tunnel I did see the light. No need to be mystified or blinded. That's when I decided, oh,
Apple, apple, apple. Everybody? Apple, apple, apple.
that boy is mine. I'm not gonna break down and cry. I'm not even gonna try, 'cause this time that boy is mine. Yeah, I had it bad. I couldn't tell the difference from the ABCs.
5, 6.
No, my do-re-mi's. So I made a promise to myself. The next time that love would come, I'd say slow
No fajnie, że się to udało i cieszymy się, że rozwijamy się coraz bardziej. Nie wiem, aż się boję, co będzie <laughs> za rok, bo na pewno gdy powstanie jeszcze jeden oddział, będą potrzebni następni pracownicy. Także jeszcze nie stop, jeszcze nie mówię stop, jeszcze pewnie będziemy się rozwijać dalej.
I love my teddy bear. I take him everywhere. He gets a little scruffier every year. There's a little bit of stuffing coming out of his ear. Though he's little, he's big too.
Praca dla ludzi, którzy najbardziej tego potrzebują, to główna dewiza Podkarpackiej Agencji Konsultingowo-Doradczej. W ramach instytucji działa Ośrodek Wsparcia Ekonomii Społecznej, którego głównym celem jest przywrócenie osób będących w trudnej sytuacji zawodowej i społecznej do funkcjonowania na rynku pracy.